Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu majstra na kanale. Dzisiaj następny odcineczek. E, nie z garażu, dzisiaj znowu Władek T dwadzieścia pięć e, z sadzarką. Najpierw trzeba zrobić pole, ale, ale sadzarkę przywiozłem. Twoja majster? Ta. Miał taką sadzarkę, to miał życie ułożone. E, z sadzarką, a co to w ogóle majster? Połowa maja ty ziemniaki będziesz sadził? No. Wyobraźcie sobie, że no. W sumie kiedyś się tak sadziło, nie? Yy, no bo majster nie lubi siekać. Wiecie, o co chodzi. No teraz sobie posadzę, ziemia jest ciepła i będzie gitara. No trochę mm, do bani, bo majster nie dostał już kurczy <laughs> sadzeniaków, bo już nie sprzedają. Wziąłem takie trochę większe. Mam troszkę sadzeniaków też, kilka worków, ale reszta są takie większe, najwyżej będzie ciągnął na pół albo coś, nie wiem. Dużo nie ma, dziesięć arów. Także spoko, damy radę. Dobra. Yy, ja odpinam sadzarkę. Ziemniaczki mamy tam na wanie. Z piłą motorową, o. Cyk, fuch. Tyle wsadzimy. Tyle będzie, to będzie. <clears throat> Rozpinam sadzarkę. E, kultywator, brony i ogień. Było widać pole uprawione. Jedziemy to sadzić. Trochę duże te ziemniaki. Ale nie było innych, bo majster jako ostatni sadzi chyba w okolicy. Aj, bo majster nie lubi siekać tego dziadostwa. Do tego akurat nienawidzę. Dlatego zawsze sadzę w maju, zanim trawa się puści, to ziemniak już dawno wyjdzie, już jest ciepło. Także e, dlatego sadzę tak późno, tak. Dzisiaj nie wiem, który jest. piętnasty chyba jeszcze nie, ale po dziesiątym na pewno już jest grubo. Nie mam telefonu, a mam. Dzisiaj jest jedenasty, o, jedenastego maja. Kurczę, dziubek, czego nie mówisz?
Także na spokojnie. Dobra. Mały update'ik, lecimy dalej, e, bo brakło nam ziemniaków i musiałem gwiazdą jechać po następne sto pięćdziesiąt kilogramów, czyli tak jak e, wszyscy piszą, to jak pisaliście, nie da się tego oszukać. E, sto pięćdziesiąt, prawie trzysta kilo na hektar. Wróć! trzysta kilo na dziesięć arów. No niecałe trzysta, bo my mamy takie troszkę większe te ziemniaczki są, jak widzieliście, i, i tam wejdzie trzysta kilo, no. Także będzie dobrze. Lecimy do potem. Kurde, majster, nasmarowałbyś te drzwi. No. W sumie macie rację. Macie rację. Co, duże? Trochę duże. Ale wiecie co? Kurde, nie wiem, czy z tą sadzarką coś nie tak? Bo... Yy, kurczę, te sadzeniaki takie malutkie jak były, tu przelatują jakieś po dwa, po trzy. Tak ma być? Czy nie? <clears throat> Jak to tak może lecieć po dwa, po trzy bez sensu? Co? Nie wiem. Dobra, jest. W tym roku się kupiło. Na drugi rok jak będą dobre ziemniaki, a są dobre. Bo jemu mamy, to wiem. Eee, to już będą swoje. Dobra, ja to przeładuję i lecimy dalej na pole.
Tak to właśnie wygląda. Widzieliście chyba sami na dronie. Majster zasadził, zbiera zabawki. Ogrodzona od razu, bo tu sarenki lubią łazić sobie. I tyle. Ja się zwijam. Widzimy się na garażu w następnym filmie. Eee, przy rozbieraniu wozu pod konserwację. Następny wóz. Także majster dzisiaj idzie odpoczywać. Do zobaczyska, trzymajcie się, hej!